Obniżka podatku od środków transportu o trzydzieści procent miałaby obowiązywać od przyszłego roku. W tym prezydent Głogowa widzi szansę na wsparcie rozwoju tej gałęzi gospodarki.
Zahamujemy w ten sposób odpływ firm transportowych z Głogowa. Coraz częściej obserwuje się, że niektóre gminy zmniejszają stawki podatków od środków transportu i firmy, szukając oszczędności, po prostu przerejestrowują samochody właśnie w tych, w tych gminach.
Do kwestii obniżki podatku mieszkańców przekonywać nie trzeba, choć niektórzy mają wątpliwości, ale ogólnie widzą w tym dużą szansę.
Jeżeli tutaj ma być więcej firm, to oczywiście, że to jest dobre posunięcie. Tylko czy to coś da?
Dobra decyzja na pewno. To co mniej, to zawsze lepiej, nie? No normalne chyba. Taki trend teraz jest, żeby było jak najwięcej. Chodzi o miejsca pracy, przecież nie ma bezrobocie duże.
Prezydent liczy się z tym, że po obniżeniu stawek wpływy do budżetu mogą się początkowo zmniejszyć. Jak szacuje, może to być około dwieście czterdzieści tysięcy złotych, ale w przyszłości powinno być lepiej.
Mam nadzieję, wpłynie korzystnie na to, że inne firmy, których jeszcze nie ma w Głogowie, będą chciały rejestrować się, będą chciały rejestrować tutaj pojazdy. Bardzo możliwe, że zawitają do nas firmy leasingowe.
Projektem uchwały w sprawie obniżenia podatku od środków transportu zajmą się radni podczas dzisiejszej sesji.